Jesteśmy w olimpijskiej hodowli Józefa Owczarskiego. Ten doświadczony hodowca zaprosił nas na lot dalekodystansowy. Prezentujemy krótką rozmowę z hodowcą i skrót z lotu z Drachten w Holandii.
Po prostu gołębie są na locie dalekodystansowym maraton Drachten, okręgowy lot. Jest to do mojego gołębnika 791 km. Wypuszczone były o godzinie 6:30. No, spodziewamy się 14, 15. Być może, że będą, ale okaże się po przylocie. Włożyłem 45 sztuk. No, zobaczymy, jak to się <laughs> zakończy. No, gołębie przeważnie moje na takich lotach dobrze się spisywały, bo przede wszystkim w maratonach miałem olimpijczyka dalekodystansowych, którego posiadam jeszcze. Także był on jak był w czasie, bo to w 15 roku, to był 3 razy pierwszy w okręgu. No, czwarty lot za rok tam zmienili miejscowość. No, widziałem, że był gołąb trochę ostrożniejszy i trzeba było go dać na kategorię C, bo ten jeden lot ciut był słabszy, chociaż był dobry, ale może nie byłby olimpijczykiem, nie wiadomo. No, gołębia posiadam jeszcze w gołębniku. Bardzo dobre gołębie wydaje. Dzisiaj na locie są, ja wiem, chyba z 7 sztuk bezpośrednio po nim. Nie giną po nim gołębie, tak można powiedzieć. W tym roku <clears throat> mam 4 gołębie roczne. Do 500 km je sadziłem, 550. I wszystkie te krótsze loty, a na dzisiejszy lot uważałem, że Nie ma co forsować tych rocznych gołębi, chociaż kiedyś lotowałem wszystkimi gołębiami, wszystkie loty. Także i miałem w okręgu, w maratonach miałem 3 najlepsze gołębie. Pierwszego, trzeciego i piątego w maratonach w okręgu. Mówili, że te gołębie nie będą latały, nie to, a polatały jeszcze kilka lat. Także uważam, że gołąb musi mieć predyspozycję i wtedy, tak jak człowiek, jak ma predyspozycję do sportu, to nawet wysiłku nie musi takiego <laughs> dawać i też zrobi wynik bardzo dobry, tak jak Lewandowski na przykład. I z gołębiami jest to samo. No. I tak bawię się przez te wszystkie lata, od kilku lat, kilkunastu już teraz by wziąć to mistrzuję zawsze. No. Nie zawsze może w każdej kategorii na pierwszym czy na trzecim, gdzieś na drugim, no różnie to się zdarzy, ale bywało tak, że we wszystkich kategoriach też miałem pierwsze miejsca. Także to jest tak w sporcie. No. Jeżeli chodzi o olimpijczyka, tego, który był olimpijczykiem, jest jeszcze w domu, to on był od Japa Conhorna samiec, Jansen Schock, a samica była z Wegenów, Wegen samica. I to była taka krzyżówka, nie? I bardzo dobrze te gołębie się spisują. Później miałem, teraz dałem samicę olimpijczykowi, już ma teraz 3 lata tą samą. Dlatego nie zmieniam samicy, bo po prostu nie giną tam gołębie i lecą wszystkie odległości, tak samo jak ten ojciec. No bo po co zmieniać? W tym roku myślałem zmienić, ale sobie zastanowiłem się, po co zmieniać, skoro jest dobrze. <laughs> Można tylko czasami pogorszyć, bo to różnie bywa. Ale że był z innymi samicami i też są gołębie też, które w zasadzie to ja już po olimpijczyku to mam około 40 gołębi, <laughs> których w rozpłodzie są i naloty. Także no, mocno. W każdym razie już teraz wychodziło tak, że musiałem coś sprowadzić, bo bym się zamknął za mocno w tych gołębiach. No i widzę, że krzyżówek też Nawet takie silniejsze, masywniejsze się te gołębie porobiły, bo już była za blisko linia do tego czasu. I tak z tego roku, jak patrzyłem na te młode, to są no piękne, silne. Nie wiem, jak to będzie na zawodach, <laughs> ale bardzo silne te gołębie się zrobiły młode z tego roku. Po raz któryś chcę pokazać olimpijczyka, bo dalej u mnie produkuje gołąbki, którego jestem bardzo, bardzo zadowolony, bo daje bardzo dobre potomstwo. I tak już mówiłem, że 3 lata jest tą samą samicą i mają teraz młódka, który za 2 tygodnie ma iść na loty, jeszcze pójdzie, a jeszcze nie wychodzi. <laughs> Skrzydełko piękne, oko ma bardzo prawdopodobnie ciekawe. A tu jest samica, która z olimpijczykiem jest 3 lata w parze i dają bardzo dobre potomstwo. Także zobaczymy, jak się dzisiaj spiszą młode. Po nich, no, czyli dzieci, są dzisiaj na locie 791 km. No, być może niedługo już powinny się gołębie za godzinę pokazać. I tu zaraz pokażemy młódka. Młódek, który jeszcze na pewno będzie lotowany w tym roku. Za 2 tygodnie pierwsze loty, ale jeszcze nie wychodzi, bo ma krótkie skrzydełka. Ale może na drugi lot włożę go, czy na trzeci. Będę patrzył, jak się rozwija i jak lata koło domu. Musi się zabierać z gołębiami, jak się z dachu odlatują. I wtedy będę kładł. Bo takie gołębie z innych lat tak samo lotowałem. Robiły wszystkie loty na młodym locie.
Chodź, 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 chodź.
Lot okazał się udany, tym bardziej, że niektóre inne hodowle przez długi czas nie miały gołębi lub tylko kilka sztuk. U pana Józefa na 10 pierwszych gołębi było 5 typowanych. W przeciągu 5 minut pojawiły się 3 pierwsze gołębie. Zdecydowana większość zleciała się tego samego dnia. Szczegóły na zamieszczonych listach.